U S D C H F, jedna z fajniejszych par. Dość często to powtarzam, ale, ale tak, tak uważam, że jest to jedna z fajniejszych par, że po prostu jeżeli chodzi o Sky Blue, to ona no, super chodzi. Tak? Odjazdów jest naprawdę niewiele. Zresztą to widać na załączonym obrazku, czyli nawet jeżeli się gdzieś przesuwamy w jakimś trendzie, to się jednak przesuwamy w taki sposób, że te poziomy Sky Blue są honorowane, mamy reakcje, mamy powroty, mamy czasami też i odjazdy, ale są one naprawdę sporadyczne i też dość szybko robione. Szybko w sensie takim, że są robione w ciągu dwóch, trzech dni, choć i są takie, które mają tych dni trochę więcej. Tutaj mieliśmy jakąś reakcję na fiolety z nocy, jest poziom, właśnie chcę zobaczyć, o, to jest poziom tutaj pod, pod tym, poziom pomiędzy, czyli mieliśmy poziom, nazwijmy to taki z dnia, potem poziom z wieczora i z nocy. Ten poziom wciąż czeka na to, żeby go tam, żeby go klepnąć. Rynek powinien się nam rozruszać, ale najprawdopodobniej rozrusza się na dobre dopiero po Święcie Trzech Króli, czyli jeszcze kilka dni nam zostało.